Jak włączyć API w PrestaShop? Otwieramy stronę sklepu w panelu administracyjnym. W menu przechodzimy do zaawansowanych. Następnie do podmenu API. Po otwarciu ustawiamy w konfiguracji włącz API PrestaShop, włącz tryb CGI. Oczywiście odpowiednio muszą być skonfigurowane serwery, ale to już należy do administratorów. Do Państwa będzie należało utworzenie nowego klucza API. Klucz generujemy, klikając. Możemy opisać. Włączamy klucz i następnie musimy przypisać wszystkie uprawnienia do tego API. Niestety <laughs> trzeba to zrobić w ten sposób dla wszystkich pozycji. Jest to dosyć męczące. Niestety musimy to zrobić. Szkoda, że nie ma ustawienia dla wszystkich zasobów. Dobrze, żeby nie przedłużać, musimy wszystkie zasoby, które tutaj są, włączyć. Ja już to pominę. Natomiast zapiszemy ten klucz API i będziemy musieli jeszcze zapisać. Zapisuje się konfigurację dla tego klucza, czego nie zrobiliśmy wcześniej. Też zapisujemy. Po takiej operacji mamy klucz API, który użyjemy w aplikacji iBiznes. Proszę oczywiście pamiętać, aby wszystkie zasoby, które są przypisane do tego klucza, zaznaczyć.
Następnie w oknie API PrestaShop, tu wszystkie zasoby zapisujemy. W oknie API PrestaShop w programie iBiznes wpisujemy adres sklepu i wygenerowany klucz. Dziękuję bardzo.